Słuchaj, ostatnio obserwowałem tu ludzi. Chodzą codziennie do pracy. Codziennie? Codziennie pięć dni z rzędu. Potem odpoczywają dwa dni i znowu pięć dni. Co? Po co? Żeby kupić banany. Stary, banany rosną na drzewach za darmo. Słuchaj, ludzie mają coś takiego, randki. Czym są randki? No, jakby spotykają się celowo, gdzieś idą, kupują jedzenie. Czekaj, czekaj. Kupują jedzenie, żeby jeść razem i przy tym denerwują się, myśląc, co powiedzieć. I żadnego stresu. Stary, my po prostu bierzemy fajkę od siebie. I gotowe, związek załatwiony. Genialne. Wiesz, że ludzie płacą, by podnosić ciężkie rzeczy? Co? Po co? Żeby stać się silnymi. Ale mogliby po prostu wspinać się na drzewa za darmo. Idą do specjalnego miejsca, płacą i podnoszą żelazo w górę i w dół. Tak po prostu? Tak po prostu. Bez sensu. To najgłupsza rzecz, jaką słyszałem. Ludzie nastawiają specjalną rzecz, która ich budzi, budzi, krzyczy na nich rano. Po co? Po prostu śpij, aż się obudzisz. Muszą wstać o określonej porze do pracy. Znowu praca. A wiesz, co jest najśmieszniejsze? Nastawiają budzik, dzwoni, a oni dają sobie jeszcze pięć minut. Czyli sami się torturują każdego ranka? Ludzie są dziwni. Nie uwierzysz. Ludzie robią zdjęcia swojemu jedzeniu. Po co? Żeby pokazać innym ludziom. Ale inni ludzie nie mogą tego zjeść. To tylko zdjęcie. No właśnie. I czekają, aż inni klikną. Lubię to. Co za lubię? No, takie wirtualne uznanie, cyfra. Nic prawdziwego. Nie chcę już być człowiekiem. Nigdy nie byłeś. Chwała Bogu.